Unicorn Zombie Apocalypse.
Siemanko, cześć i czołem, tutaj Reisiu, witam was wszystkich na kolejnym filmiku z Nostale. Tym razem będziemy testować S P siedem Łucznika. Czyli tutaj wziąłem osobę, która... Psz, pomachaj tutaj. No i dobra, e, to jest surprise, który dostanie za mnie, e, za to, że chce mi pomóc dwa K K. Poprosiłem go o to, od razu powiedział dobra, dobra, idziemy, nagrywamy i tak dalej. No to co, wytestujemy wszystkie, e, skille łucznika. Nie będę bardziej podchodził i mówił, co macie używać, kiedy, co, gdzie, tylko po prostu będziemy sprawdzać, jak wyglądają i niektóre ciekawostki może wam pokażę. E, to tak, mamy tutaj Grad Cool, który wygląda mniej więcej o tak. Tylko nie dawaj morala. Lepiej tak trafiać i zobaczyć, jak to jeszcze, jeszcze raz użyjemy. Mniej więcej no troszeczkę kijowe D M G. Potem mamy ostrze, jakieś nie wiem co to. W każdym razie to jest combo, że raz trafiamy i, i drugi raz leci. Potem mamy deszcz duchów furii, który wygląda czymś takim, co też jest kijowy. Combo nie ma, to, to ma chyba, no to ma combo. Coś takiego, ale niestety te drugie combo dwa razy dłużej się ładuje i niestety nie będziemy czekać, bo mi się nie chce. Drugie to macie właśnie takie wahadło duchów furii jeden. Ich jest dokładnie trzy i to wygląda mniej więcej tak. Raz, dwa, trzy. Takie fajne trzy komba. Przy okazji użyjemy to jeszcze raz, żeby zobaczyć. Raz, dwa, trzy. No i moim zdaniem akurat z tym skillem się popis-, e, ładnie popisali, bo po prostu fajnie to wygląda, jak tak fajnie skacze i, i zobaczycie jeszcze taką ciekawostkę. Ale ciekawostki od razu po sprawdzeniu tych skilli, więc keep calm i czekajcie. I kolejny, co mamy, to jest atak duchów furii, który wygląda coś takiego, że odpycha i w dodatku stunuje, co jest dosyć, dosyć dobrym sposobem. Kolejna, kolejna rzecz, która jest, to jest duch furii. To jest a, oczywiście buff, który działa mniej więcej tak, że macie trzy kolejki. Pierwsza kolejka trwa trzysta sekund i to jest cała siła ataku zwiększona o dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt jeden, energia dziewięćdziesiąt jeden, co do mojego levela, co level jest więcej, a ja mam dziewięćdziesiąty pierwszy, więc dziewięćdziesiąt jeden. No to lecimy dalej. Tutaj cała zwiększona o sto osiemdziesiąt dwa, nie wiem w ogóle po co takie słaby duch furii, duch furii i silny duch furii. Nie wiem po co to jest, ale dobra. I ten silny oczywiście jest najlepszy, cała siła ataku zwiększona, energia zwiększona, krytyczne zwiększone, szybkość ruchu jest zwiększona o dwa, pojawia się zarys postaci. To wiecie co, zrobimy może tak, że przeczekamy do tego najlepszego buffa i zrobimy P V P, ok? To widzimy się za chwilkę.
Dobra, jesteśmy z powrotem. Zaraz mi się zmieni na ten trzeci buff, jeszcze zostało dziesięć sekund. E, przy okazji przyszła osoba John Cena, przy okazji pomachaj tutaj do mnie, nie wiem, czy skumasz, o co chodzi, dobra, pomachał. To teraz e, Surprise gotowy. Swoją drogą to chyba wiadome, że on przegra, ale po prostu testujemy tako, w ogóle widać ten speed, że mamy tego. I dobra, lecimy. Pierwsze, co mu dam, to odrzucę go. Kolejne to będę grał na czas bardziej, postaram się. Dam mu opętanie. Cyk. Skoczę na niego i od razu walnę stuna. I przy okazji cyk i nara, tak zwane combo. Łohoho, same misy, no to nara. <laughs> Hehe, lastem. <laughs> Last zawsze spoko. To teraz poczekamy chwileczkę. E, zaraz zrobimy P V P z Johnem. Jak naładują mi się skille, to jesteśmy z powrotem. Czekajcie, keep calm. Dobra, jesteśmy z powrotem. Dobra, co lecimy. Niestety buff mi się skończył. No i cóż, ma takiego plusa. Oby mi stuna nie walnął, postaram się go odrzucić. Kurczę. Kurczę, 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 no to padnę. Za ciula już nie, nie utargam go. <laughs> Za ciula. Poza tym on ma W K plus dwanaście, a ja mam jakiegoś nędznego S P siedem dwadzieścia joba. Ledwo co wiecie, dostałem S P siedem i już padłem. Poza tym jeszcze mam resy na woju, tutaj mam osiemdziesiąt procent, więc no cóż. Jak się czujesz, że z powodu tego, że wygrałeś? W ogóle miał jeszcze farta, że <laughs> przewaliłem mu akurat misa. Cyk, cyk. <laughs> Ciekawe, jeszcze mnie zabije nawet. Zacząłem, jeszcze mnie zabije. Ho, ho, ho. Ło, nawet debuffa nie dostałem, ale fart. I we dwóch. <laughs> No cóż, dobra. E, jeszcze zapraszam was zaraz na takie... E, taką ciekawostkę, co można zrobić tak z wiadem dla jaj. No i co, zobaczycie zaraz i koniec. I widzimy się na kolejnym S P siedem, bo nakręcę chyba trzy S P siedem, więc zobaczymy się zaraz. Wchodzimy oczywiście teraz na skupujemy pierw, zanim zaczniemy. Jeszcze wam pokażę, co ta osoba dostanie za to, że, że mi pomogła. Przez te parę czy tam pięć minut, chwilkę, że dała się pobić. Obiecałem jej, no to what the fuck, <laughs> za dużo. <laughs> Cóż, dobra. No to trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Kaka. No i oczywiście dziękuję ci bardzo za pomoc, za nagranie tego odcinku i... No ale podziękuj ładnie.
No i uwaga. Dziękować. Dobra, to lecimy szybko zrobić jeszcze tą ciekawostkę i kończymy. No dobra, teraz taka ciekawostka, że mamy tego na przykład S P siedem. Daj na mnie debuff. No i da mi debuffa, wyjdę do Nostale i ten buff będzie atakował też innych. <laughs> Dobra, w ogóle powiedziałem tylko chodź za mną i zobaczcie, tylko wchodzę i od razu zarażam inne osoby i to jest ciekawy sposób, bo każdy traci H P. No i patrzcie, tutaj ta osoba nie ma H P, ta tutaj też kawałek, ta już umiera, <laughs> nie ma H P. Cóż, no to, <laughs> no to co? Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Komentujcie, subsk-, subskrybujcie, lajkujcie. Siemanko. Strzałeczka. Jeśli ten niesamowity odcinek Ci się spodobał, to zostaw lajka pod spodem. Cześć.